Miłośnicy Teatru Marzeń czeka prawdziwy koszmar. Manchester United właśnie ogłosił plany budowy nowego stadionu o oszałamiających rozmiarach w miejscu obecnego Old Trafford, znanego również jako Teatr Marzeń. Ogromna zdrada dla kibiców i inwestycja prawie 2,4 miliarda euro dla klubu. W Manchesterze, podobnie jak w Paryżu, gdzie Paris Saint-Germain wydaje się opuszczać Parc des Princes, czy też w innych miejscach, świat doświadcza nowej gorączki budowy stadionów sportowych z powodów finansowych lub geopolitycznych. Infrastruktury klubów i państw znajdują się w centrum głównych kwestii geopolitycznych. Tak będzie podczas Mistrzostw Świata 2026 roku, które odbędą się na 16 stadionach w Kanadzie, Meksyku i Stanach Zjednoczonych. Od czasu powrotu Donalda Trumpa na stanowisko prezydenta Stanów Zjednoczonych trzy kraje są w trakcie wojny handlowej, co stawia pod znakiem zapytania sukces tych rozgrywek, które będą oglądane przez miliardy ludzi. Od Barcelony po Casablankę, od Dallas po Manchester, chciałbym zabrać Was na wycieczkę po największych stadionach, które są obecnie w budowie, oraz omówić problemy z nimi związane. Rozpoczynając wycieczkę po stadionach, wracamy do Manchesteru na północy Anglii. Miasto, kraina piłki nożnej, jest podzielone między dwa rywalizujące kluby, City i United. Mimo że ten klub często był liderem na arenie krajowej i europejskiej, ostatnio boryka się z większymi trudnościami. Upadek sportowy odczuwalny również ekonomicznie. Według brytyjskiej gazety The Guardian klub ma zadłużenie przekraczające 830 milionów euro, a tylko w ciągu ostatnich 3 lat poniósł straty w wysokości 356 milionów euro. W obliczu tych trudności zwolniono 450 pracowników, co jednak nie wydaje się niepokoić akcjonariuszy, a w szczególności Jima Ratcliffe'a. Biznesmen, założyciel grupy chemicznej Ineos, posiada 29% udziałów w klubie. Dowodem na to jest zapowiedź budowy największego stadionu piłkarskiego na świecie, jak powiedział Jim Ratcliffe. Na początku marca Manchester United oficjalnie potwierdził długo krążącą plotkę, że klub opuści swój historyczny stadion na rzecz nowego obiektu. Nowy stadion zaprojektował znany architekt Norman Foster. Ujawniono niewiele szczegółów o nowym stadionie. Nowy stadion, położony zaledwie rzut kamieniem od istniejącego Old Trafford, będzie miał pojemność 100 tysięcy miejsc. Architektonicznie będzie posiadał trójząb, widoczny z wielu kilometrów. To połączenie trzech gigantycznych masztów, które będą górować nad stadionem i stanowić konstrukcję dachu stadionu.
Obecny koszt projektu to 2 miliardy funtów. Dzięki tej transformacji pomysłodawcy projektu chcą również stać się wzorcowym stadionem, zdolnym do organizowania tras międzynarodowych artystów przyciągających ogromną publiczność. Celem jest maksymalizacja rentowności stadionu poprzez zwiększenie liczby dni jego użytkowania. Wreszcie klub podkreśla, że nowy stadion musi być kamieniem węgielnym szerszego projektu rewitalizacji okolic Old Trafford. Uważają, że ten ogromny projekt budowlany, który może rozpocząć się już w 2025 roku, powinien doprowadzić do powstania 92 tysięcy nowych miejsc pracy, ponad 17 tysięcy nowych domów oraz 1 800 000 dodatkowych odwiedzających rocznie. Ale ta transformacja nie jest oczywista dla wszystkich. Obecny stadion, nazwany Teatrem Marzeń przez byłego gwiazdora Manchesteru United Bobby'ego Charltona, jest instytucją. To tutaj Czerwone Diabły odnoszą zwycięstwa i ponoszą porażki od 1910 roku, a fala wspomnień ożywa przy każdym meczu i widzowie boją się ją utracić. Inny argument to zwiększenie liczby miejsc do 100 tysięcy. Old Trafford, mając ponad 74 tysiące miejsc, jest już największym stadionem klubowym w Anglii. Przede wszystkim kibice obawiają się, że ten wyścig za gigantyzmem wpłynie na ceny biletów. Zagrożenie to nie jest hipotetyczne, gdyż klub już zaczął podwyższać ceny. Podwyżka wyniesie 5% na bilety na mecze w przyszłym sezonie, co oznacza wzrost cen trzeci rok z rzędu. Nowy stadion Manchesteru United nie będzie największym na świecie, wbrew temu, co twierdzili akcjonariusze. Chyba że zrealizuje się inny duży projekt. Znajduje się on w El Mansuria w Maroku, 38 km 3W na północ od Casablanki. Tutaj, na terenie o powierzchni prawie 100 hektarów, w listopadzie 2023 roku rozpoczęto budowę stadionu Hassana II. Nazwany na cześć byłego króla Maroka, stadion będzie miał pojemność 115 tysięcy, co będzie nowym rekordem. Zaprojektowany przez paryskich architektów Oualalou plus Choya oraz Populous, światowego lidera w projektowaniu obiektów sportowych, monumentalny stadion inspirowany jest wielkimi namiotami używanymi podczas Moussum, corocznego regionalnego festiwalu w Maroku. Stadion zostanie otoczony ogromną siatką z aluminiowych profili. Dach pokryje stadion i część otoczenia, gdzie będą sklepy, ogrody i place zabaw. Większość dachu będzie wspierana przez pierścień 32 klatek schodowych, które będą służyć jako wejścia na stadion. Po stronie z tarasami dwie zakrzywione trybuny na końcach boiska pomieszczą 29 500 osób. To prawie 5 tysięcy więcej niż pojemność żółtej ściany. Niezwykłego sektora klubu piłkarskiego Borussia Dortmund w Niemczech, który mieści nieco poniżej 24 500 osób.
Jeśli chodzi o pozostałe trybuny, 5 poziomów trybun będzie mogło pomieścić do 12 tysięcy widzów, nie licząc wszystkich loży królewskich. Stadion ma zostać oddany do użytku w 2028 roku i ukończony do 2030 roku. I w tym roku Maroko wraz z Portugalią i Hiszpanią będzie gospodarzem prestiżowych Mistrzostw Świata. To pewien rewanż dla Maroka, które już starało się o organizację mundialu w 2010 roku, ale Fédération Internationale de Football Association wybrała wtedy Republika Południowej Afryki. Aby mundial 2030 roku w Maroku był najwspanialszym świętem futbolu, nic nie jest zbyt dobre, by było prawdziwe. Nowy stadion będzie kosztował co najmniej 5 miliardów marokańskich dirhamów, czyli prawie 500 milionów euro, według oficjalnego budżetu ujawnionego niedawno. Podaną liczbę należy traktować z rezerwą, ponieważ wydaje się ona dość skromna w porównaniu z budżetami na budowę lub renowację innych stadionów wspomnianych w tym materiale. W każdym razie, budując taki stadion, Maroko również zagrywa ważną kartę w kwestii tego, który stadion dostąpi zaszczytu goszczenia finału Mistrzostw Świata. Pozostałe dwa kraje, Portugalia i Hiszpania, również mają wspaniałe stadiony, które są obecnie remontowane, takie jak Camp Nou w Barcelonie, co za chwilę zobaczymy. Ale na razie to stadion Hassana II będzie gospodarzem finału. Miejmy nadzieję dla dobra wszystkich Marokańczyków i fanów piłki nożnej, że narodowa drużyna Lwów Atlasu wygra ten turniej. Stadion Hassana II stanie się stadionem narodowej drużyny, zastępując wysłużony stadion Mohameda V, również znajdujący się w Casablance. Stadion zlokalizowany będzie w sercu chronionego obszaru przyrodniczego Lasu Benzlamain o powierzchni 58 tysięcy hektarów. Niektórzy, jak w Hiszpanii, decydują się na renowację, by uniknąć zaczynania od zera. W 2030 roku 11 stadionów w kraju będzie wykorzystanych podczas Mistrzostw Świata. Choć wszystkie będą spełniać międzynarodowe standardy, niektóre z nich wykorzystują tę okazję do gruntownej renowacji. Tak jest zwłaszcza w Madrycie, gdzie stadion Santiago Bernabéu Realu Madryt jest gruntownie modernizowany. Za cenę 1 miliarda euro stadion został całkowicie zrewitalizowany. Obecnie stadion posiada nowoczesny, rozsuwany dach oraz otaczające go całkowicie 360-stopniowe ekrany LED. Elewacja i pasaże również zostały przeprojektowane. Klub, w którym grają Kylian Mbappé i Vinicius Junior, może pochwalić się jednym z najlepszych stadionów w Europie, jeśli nie na świecie. Jednak status klubu w najbliższych latach zostanie poddany próbie, ponieważ w przygotowaniu jest wiele prestiżowych projektów. Weźmy na przykład Arabię Saudyjską i stadion Muhammada ibn Salmana. Zbudowany na skalistym wzniesieniu 200 metrów nad poziomem morza, stadion będzie dominował nad doliną. Aby podkreślić ten panoramiczny efekt, stadion nie będzie całkowicie zamknięty, a część zewnętrznej obudowy nie będzie miała trybun z widokiem na krajobraz.
Chociaż pomieści tylko 46 tysięcy osób, ma wiele innych tajemnic, o których wspomniałem w filmie poświęconym Qiddiya, miejscu wszystkich szaleństw Arabii Saudyjskiej. Link do tego filmu zamieściłem w opisie. Ale wróćmy do Hiszpanii, ponieważ historyczny rywal Realu Madryt, Football Club Barcelona, nie mógł pozostać obojętny wobec odmłodzenia swojego wieloletniego wroga. Stadion Camp Nou jest obecnie największym w Europie, z pojemnością ponad 99 tysięcy, w porównaniu do ponad 78 tysięcy stadionu rywali z Madrytu. Zbudowany w lata 50. Camp Nou, mający 48 metrów wysokości, zaczyna wyglądać nieco zaniedbanie. Od 2023 roku trwa projekt modernizacji stadionu, aby w pełni dostosować go do wymogów XXI wieku. Oprócz 360-stopniowego ekranu, podobnego do tych u rywali z Madrytu, trybuny zostaną całkowicie odnowione. To zwiększy pojemność do 104 tysięcy dostępnych miejsc. Pomimo planów ukończenia projektu na 125 rocznicę klubu 29 listopada 2024 roku prace nadal trwają. Prawie całkowita przebudowa stadionu, który ma przypominać koloseum piłkarskie, napotkała liczne opóźnienia. Pracownicy skarżyli się na warunki pracy. W rezultacie Football Club Barcelona będzie nadal grać na miejskim stadionie Montjuic przynajmniej do końca sezonu. Zarząd Football Club Barcelony ma nadzieję rozpocząć sezon 2025-2026 na nowym stadionie, nawet przy ograniczonej pojemności. Ten niezwykły projekt renowacji, kosztujący prawie 1,5 miliarda euro, nie powinien zostać ukończony przed latem 2026 roku. Rok 2026 jest symboliczny dla stolicy Katalonii pod wieloma względami, ponieważ to także rok, w którym ma zostać ukończona wspaniała Sagrada Familia zaprojektowana przez architekta Antoniego Gaudiego. Ten projekt trwa trochę dłużej niż renowacja Camp Nou, ponieważ rozpoczął się 145 lat temu. Mimo że infrastruktura jest istotna, polityka może stanowić przeszkodę i zepsuć wszystko. Idealnym przykładem jest następne Mistrzostwa Świata w 2026 roku, które odbędą się w trzech sąsiadujących krajach: Meksyku, Kanadzie i Stany Zjednoczone Ameryki, a współorganizacja, której harmonia jest teraz podważana przez powrót Donalda Trumpa jako prezydenta Stanów Zjednoczonych. W rzeczywistości od czasu swojej oficjalnej inauguracji ten ostatni raz po raz zmienia zdanie na całym świecie, od Grenlandii, którą chciałby kupić, po kanał Panamski, którego pożąda i chciałby, aby wrócił do łona jego kraju. Te szerokie deklaracje jeszcze bardziej rezonują z jego sąsiadami, którym nieustannie grozi wojnami handlowymi. Zastraszanie idzie jeszcze dalej w przypadku Kanady, ponieważ prezydent i jego otoczenie chcieliby uczynić kraj klonowego liścia 51. stanem Stanów Zjednoczonych. To gwałtowne tło nie pomoże w sprawnym przebiegu zawodów, zwłaszcza jeśli stosunki dyplomatyczne między krajami pozostaną napięte.
Sport mógłby wtedy stać się narzędziem nacisku dla rządzących. Na razie rząd amerykański wydaje się skłonny postawić na współpracę w tej sprawie. Na początku marca Donald Trump wydał rozporządzenie o powołaniu grupy zadaniowej do koordynowania organizacji Mistrzostw Świata 2026 roku. Infrastrukturalnie znajdujemy się w Los Angeles. Otwarcie zaplanowano na wrzesień 2020. To bez wątpienia najdroższy stadion na świecie, którego budowa kosztowała ponad 5 miliardów dolarów. To oszałamiająca kwota jak na stadion. Boisko stadionu SoFi, zbudowane tak, by nie zakłócać ruchu lotniczego, znajduje się niemal 30 metrów pod ziemią. Boisko i trybuny są przykryte ogromnym 90-tysięcznym metrowym szklanym dachem w kształcie pazura, który przepuszcza światło, ale chroni przed niepogodą. Dach, który można przekształcić w wielki ekran do wyświetlania wiadomości widocznych z samolotów nad stadionem. Z pojemnością od 70 do 100 tysięcy miejsc, stadion SoFi ma być gospodarzem wielu meczów Mistrzostw Świata, w tym półfinału. Będzie to również jedna z głównych aren Igrzyska Olimpijskie w Los Angeles w 2028 roku R. Zobaczymy, kto będzie grał na tym i innych stadionach w Stany Zjednoczone Ameryki w 2026 roku. W marcu Reuters i The New York Times ujawniły, że administracja Trumpa planowała ograniczyć możliwość podróżowania obywatelom 43 krajów. Lista jest podzielona na trzy kolory: żółty, pomarańczowy i czerwony. Obywatele z krajów czerwonej strefy byliby zawracani na granicy. Chociaż wiele organizacji informuje o zaostrzeniu kontroli granicznych w Stany Zjednoczone Ameryki, nie wszystkie te zasady są stosowane. Co jednak stanie się w 2026 roku? Zwłaszcza że na liście 11 krajów znajdują się takie państwa jak Iran, które już zakwalifikowały się do Mistrzostw Świata. Czy irańscy piłkarze będą mieli zakaz wjazdu do Stanów Zjednoczonych? Inne kraje też są dotknięte, np. Wenezuela, oznaczona na czerwono, której aktualna pozycja w grupie powinna pozwolić na grę w barażach do mundialu. W marcu 2005 26 było 7, ale turniej odbędzie się w Stany Zjednoczone Ameryki. Jak dotąd ani rząd Stany Zjednoczone Ameryki, ani Fédération Internationale de Football Association nie zaproponowały rozwiązania tego problemu. Mistrzostwa Świata po raz pierwszy odbędą się z udziałem 48 drużyn, a nie jak dotychczas 32. Ciąg dalszy nastąpi.